Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani, dzisiaj piąty rozdział Ewangelii Marka, 20, 21, 43 wiersze i piękna scena wzruszająca, kiedy Jair prosi o to, aby Jezus uzdrowił mu córeczkę. I właśnie w tym kontekście wybrałem do porównania dwa yy, stwierdzenia. W Biblii tysiąclecia brzmi – ocalała i żyła, a w Biblii pierwszego Kościoła – uszła śmierci i żyła. I tak powiem Wam, że mnie to wzruszyło, bo ten przekład Biblii I Kościoła pokazuje Jaira, który wie, że musi w cudzysłowie oszukać przeznaczenie. Że po ludzku to nie jest możliwe, żeby ta córka nie umarła. Po ludzku nie jest możliwe, żeby ta córka przeżyła. Jezus musi dokonać czegoś, co może zrobić tylko Bóg, i właśnie w tym, kiedy on mówi, by uszła śmierci. On wyznaje w Jezusie Boga, bo tylko Bóg ma taką możliwość, by zawrócić ten bieg historii, bieg rzeczy. Niesamowite jest to wyznanie wiary Jaira i wzruszające. Panie prosimy Cię, niech to słowo da nam taką wiarę, jaką miał Jair. Niech da nam takie zaufanie do Boga, jakie miał Jair. Spraw byśmy potrafili też w biegu rzeczy tych codziennych wyznawać ową wiarę w tę moc Bożą. I niech nas szczerze błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.